Tanie latanie FPV. Nowa seria, bo kupiłem cały zestaw 5-calowego drona za 425 zł. Da się? Zaraz się okaże. Ja wiem, 425 zł to ładowarkę za to można kupić. Byle jakie gogle i na pewno nieporządnego drona. A mimo to mam tu wszystko, łącznie z aparaturą, zasilaczem, ładowarką, baterią, goglami, antenami, zapasowymi śmigłami. Tak się trafiło, no. Zacznijmy od początku. Gogle Eachine VR D2. Niespecjalnie mi na nich zależy, bo wiem, że to są gówniane gogle. Tym bardziej, że mam już takie same, które kupiłem, kurde, z 4 lata temu do latania Inspirem, bo na Inspirze miałem kamerkę taką, third person view. Ale gogle są. Aparatura Radiolink 89. Nie mam zielonego pojęcia, na jakim systemie to działa, bo to są czasy jeszcze przed moją zajawką, ale jest. Ciężka, gimbal takie dość precyzyjne. Jest. Ładowarka! M6 od Toolkita. Mam je w ofercie, bardzo ją lubię i przyszła w zestawie. Zasilacz. To jest około 90 watów. Działa. Jeden pakiecik. 3S. Garść zapasowych rzeczy. Jakieś słupki, kawałki ramy, śmigła. No i najważniejsze, dron. 5-calowy dron 4S. Silniki Emaxa RS2205 2300 kV. Rama? Nie wiem jaka rama. W każdym razie sztywna, niepołamana. Grubość ramiona jakieś tam 4-5 mm. Nie mam zielonego pojęcia, jakie tu jest FC, ani reszta rzeczy. Widzę tylko 48-kanałowy VTX, oldschoolowy odbiornik, jakaś oldschoolowa kamera montowana za soczewkę. W ten sposób się ją ustawia. 4 razy ESC, Bóg wie jakie, <laughs> ponieważ są zaklejone, nie będę tego rozklejał. I o! Tyle. Z perspektywy tej tutaj, będąc w biurze, ja już nim latałem. Największy pewniak z tego zestawu, czyli rzecz, do której nie miałem żadnych wątpliwości, że będzie działało, to gogle. Bo gogle nawet najgorsze po prostu działają. Ku mojemu zaskoczeniu w tym zestawie Gogle są najgorsze. Nie wiem, czy to jest kwestia ustawień, czy to jest kwestia jakiegoś błędu, niekompatybilności, czy uszkodzenia fizycznie tej jednostki, ale obraz, który dostaję w goglach, klatkuje. I to dosłownie mówimy o 5, 8, może 10 klatkach na sekundę. Tak się nie da latać. Pierwszy lot skończył się od razu rozbiciem. Start, kawałek przelotu, obrót, natychmiast strata zasięgu, rozbicie. Ciekawe. Nie mam tutaj OSD, więc nie jestem w stanie też ustawić mocy VTX-a. Bo na chwilę obecną, przynajmniej z tą anteną, VTX nie działa. Także idę sprawdzić na innej antenie. No ale potem już było trochę lepiej. Trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj jest jakiś stary flight controller z Betaflightem w wersji 3.0. Ten dron nie posiada OSD, ten dron nie ma Air Mode'a, czyli wszystkie obroty, pętle wykonuje się trochę inaczej niż jestem tego przyzwyczajony. A brak OSD to oczywiste. Nie wiesz, w jakim trybie latasz, nie wiesz, jakie masz napięcie na baterii, nie wiesz, czy już pora lądować, czy jeszcze nie. Zmieniłem gogle na swoje, na lepsze. Przy czym oczywiście można było użyć byle jakich tanich gogli. Wszystko, co będzie sprawne, będzie dobrze działało. Ta sztuka, coś z nią po prostu jest nie tak. Odpaliłem drona i da się tym latać. I tutaj oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że jest to dalekie od takiego idealnego lotu. Udało mi się znaleźć tego drona w internecie i to jest jakiś model z 15 czy 16 roku i już wtedy on nie latał dobrze. Na obrazie było jello, a sam dron często wpadał w wibracje. No i teraz jest dokładnie to samo. Także można powiedzieć, mój egzemplarz chyba jest sprawny jak nowy. Blisko. Blisko.
No jest. Wziąłem antenkę z gogli i okazuje się, że to był powód niedziałania VTX jak należy. Dobrze się nie usmażył. Chcę jeszcze raz. No i nie będzie drugiego razu, bo pierwsza kraksa i VTX nie działa. Obraz jest. Radio jest, kamera, dron. Nie mam tylko OSD, ale nigdy go nie miałem. Trzęsie nim jak cholera, rejty ma straszne, duże jello, mała prędkość obrotowa. Może dalekie to jest od super freestylu, ale trzeba mieć na uwadze, że w ogóle nie znam tej aparatury. Nie wiem, czego po niej się mogę spodziewać, także latam bardzo zachowawczo. Nie mam zielonego pojęcia, na ile mi ta bateria powinna starczyć. Więc ponownie, lot jest taki <laughs> bardziej z tych zachowawczych. No i dobra, jakie są pierwsze wrażenia tak na chłodno? To nie lata jak współczesny dron. Jeśli miałbym się uczyć na nim, no to nauka byłaby dużo trudniejsza. Jest tu kilka rzeczy, których mu brakuje. Po pierwsze ten cholerny Air Mode, po drugie to OSD. Latać bez OSD to jak jeździć samochodem bez wskaźników. W tym dronie rejty są ustawione tak dość spokojnie, także każda z tych figur mogła wyglądać dość ślamazarnie. I on wygląda na to, że poradziłby sobie z szybszym wykonywaniem tych akrobacji. No po prostu jest ustawiony jak jest. Definitywnie lata się tym zupełnie inaczej jak współczesną piątką, która dużo, dużo wybacza. Te współczesne drony są tak pięknie wypidowane prosto z pudełka. Zero jello, dron leci jak po sznurku. Tutaj trochę się obawiałem o własne życie, latając w tej odległości kilku metrów od siebie. Z jednej strony wiem, 425 zł, wszystko za 425. To się po prostu w głowie nie mieści. Ja spróbuję go trochę zmodyfikować i będzie z tego drugi odcinek taniego latania FPV. Czyli rama zostanie, no bo to jest zwykła rama. Tu można byłoby słupki skrócić, bo tu jest tyle miejsca, że palec mogę wsadzić. I myślę, że zamiast dokładać OSD i próbować tutaj jakkolwiek upgrade'ować to FC, po prostu wymienię je na lepsze, na nowsze. FC nie są drogie. Można kupić nowe, dobre FC za półtorej stówki.
Jestem w stanie się założyć, że zacznie to zupełnie inaczej latać, bo te dotychczasowe loty takie trochę kwadratowe. No ale szok. Szok, bo zestawem za 425 zł prawie od razu dało się polecieć. Jeśli chcesz poznać dalsze losy tego drona, muszę dać jakieś imię będzie. Jeśli chcesz poznać dalsze losy Romka, subskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego odcinka. <laughs> Dobra. Pamiętajcie o moim sklepie, pamiętajcie gdzie polatać. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej! No i zaraz północ, a ten cholerny odbiornik przestał działać.